Dzień dobry, 26 sierpnia, piątek, pierwszy dzień święta chleba i piernika w Jaworze. Rynek już tętni życiem. Wszędzie stoją stragany, a dokoła unosi się wspaniały zapach chleba i piernika. Jesteśmy w Piernikowie, miejscu, gdzie można się dowiedzieć wielu ciekawych rzeczy o piernikach. Z Czech przyjechał do nas pan Oldrzych Kwapil. Dzień dobry.
Ano, dzień dobry.
Co pan tutaj do nas przywiózł?
Já jsem přivez ukázky <clears throat> jednak forem a jednak také perníků z nich upečený, protože já formy dělám už od svých 30 let nyní.
Sam pan wykonuje formy do pierniku?
Ano.
30 lat?
No, ještě více než 30 let, protože to dělám od svých 30 let, od svých 30 let a teď mi je 77. No <clears throat> a přivezl jsem ukázat formy, které mají vztah k Polsku.
I co tutaj mamy?
Například tuto formu jsem udělal pro pana Tomka Karamona z Barda. Z Barda. Je to svatý Mikuláš, čili svatý Nikolaj. Tady je forma a tady je...
Święty Mikołaj, tak? A tutaj widzę jakieś narzędzia.
Ano, a to je moje nářadí, které mám vlastně po svém otci.
Aha. I tymi narzędziami wykonuje pan te formy?
Ano, to je s tímto nářadím já ty formy dělám.
Jak długo?
<clears throat>
Ile dni pan wykonuje taką formę?
To je velmi rozmanité. Je rozdíl, když dělám takovouhle malou formu, třeba tady je to Nikolaus Kopernikus, tak je to jako z Toruně, žil v Toruni, <clears throat> nebo zas takováhle forma, čili jako čas, který s tím...
Zależy od wielkości, tak?
Ano, od velikosti a složitosti také, jo.
A z czego pan wykonuje? Bo to jakieś wspaniałe drewno.
Tak, ano, nejlépe já dělám do hruškového dřeva, gruša.
Grusza.
Gruša, to je nejlepší dřevo pro formy, protože je homogenní a je tvrdý.
Gruszkowe drzewo.
<clears throat> Protože formy, perníkářské formy, musí být vždycky udělány do tvrdého dřeva, protože to není pozitiv, jako třeba máme. Takhle, lípa je klasické řezbářské dřevo. Lípa.
Rzeźbiarskie drzewo lipa, tak?
Lípa. Ovšem je měkká.
A grusza bardziej miękka?
No ne, gruša je tvrdší.
A, twardsza jest.
<laughs> Tak lípa je měkká a protože vlastně forma je výrobní prostředek, který se opakovaně se do toho mačká těsto, staré formy vlastně se dědily z generace na generaci i stovky let. Jo?
Czy pan też przejął po swoich przodkach to?
Ne, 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 ne.
Nie.
Můj otec teda byl řezbář, ale dělal jenom loutky, jajky, nebo jak se to říká po polsky, lalky.
Lalki, tak, lalki robił z drewna, tak?
Lalki, tak, z dřevna, ale formy nedělal.
Z drewna, z drzewa. Aha.
Já jsem vlastně jako samouk ve formách, jo.
Jest pan samouk.
Ono mnoho řezbářů forem jako tady v Evropě není. To by se možná dalo spočítat na prstech dvou rukou, čili <clears throat> u nás jsou třeba 4, pak je v Belgii jsou asi 2 nebo 3, že jo, v Holandsku jsou, no, čili jako těch řezbářů specialistů na formy mnoho není.
Dziękuję, dziękuję bardzo za rozmowę.
Dobře.
Serdecznie dziękuję. Życzymy wszystkiego dobrego i wielu lat jeszcze pracy właśnie i wykonywania tak pięknych form.
Aha. <laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Są również piernikarze z Torunia. Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Witam również serdecznie. No i cóż, przyjechali Państwo z tego Torunia, który słynie.
Tak, z Muzeum Toruńskiego Piernika, to jest oddział Muzeum Okręgowego w Toruniu i nasze muzeum mieści się w dawnej fabryce pierników. Jesteśmy tutaj na Święcie Chleba i Piernika po to, żeby również opowiedzieć o tradycjach piernikarskich bardzo znanych z naszego ośrodka, czyli właśnie z Piernikowego Grodu, jak jest określany Toruń.
A jakie to są stare tradycje? Jak daleko sięgają w przeszłość?
Pierwsze wzmianki na temat piernikarstwa w Toruniu pochodzą z końca XIV wieku i właśnie od tego czasu w Toruniu przygotowuje się wspaniałe pierniki. Do dzisiaj jest to żywa tradycja. Żywą tradycją jest również to, że każdy, kto przyjeżdża do naszego miasta, musi tego piernika spróbować i zabiera ze sobą do swojego miejsca, do swojego domu, tam gdzie po prostu może obdarować tym piernikiem swoich bliskich. My tutaj zapraszamy gości odwiedzających właśnie Jawor, biorących udział w Święcie Chleba i Piernika, do tego, żeby odwiedzili nasze stoisko, poczęstowali się pysznym.
No właśnie, a tu Państwo trzymacie, to są pierniki właśnie.
To są pierniki i
Czy one do jedzenia się nadają?
to są tak zwane pierniki figuralne ozdobne, wyjątkowe, ponieważ prezentują królów i królowych Polski. Mamy tutaj właśnie Zygmunta III Wazę z żoną Konstancją i te pierniki były wypiekane w Toruniu na uroczystość ślubu władców. A dla naszych gości mamy przygotowane specjalnie, Krzysiu?
Tak, specjalnie Katarzynki toruńskie.
O, to chyba się poczęstuję, chyba się poczęstuję, dziękuję bardzo. Przepyszny, przepyszny piernik toruński. A proszę powiedzieć, czy Jawor w jakiś sposób jest znany w Toruniu, z tego, że tutaj u nas mamy też tradycje piernikowe?
Oczywiście jest znany, bardzo cenimy sobie pracę tutaj, że właśnie mieszkańców, zarówno muzealników, jak i władz miasta w promocję tego dziedzictwa kulturowego, jakim jest piernik jaworski. I specjalnie na tą okazję również w naszym muzeum można zobaczyć przez całe lato i jesień wystawę na temat pierników śląskich, wśród których właśnie króluje piernik jaworski.
Czyli Jawor w Toruniu również będzie znany.
Jako wymiana piernikowa.
<laughs> Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję.